Dzieciaki z klasy czterysta dwa. Koszmarna szkolna fotografia.
Hej, fajna koszula!
Dzięki, włożyłem ją na zdjęcia.
O! Przyjdzie fotograf?
O, zapomniałeś?
O, o.
Gabciu, czemu nie ubrałeś tej koszulki z zeszłego roku? Pamiętasz, tej z obrazkiem pizzy pepperoni.
To nie był obrazek.
O, e, to co, podoba ci się? Od cioci. Zwykle daje mi płyn do kąpieli, więc to już duży postęp.
Ach, jasne. Gdybym pamiętał o fotografii, umyłbym chociaż zęby.
Ja nie mogłem zapomnieć. Myślałem o tym całą noc, kiedy uczyłem się do dzisiejszego testu.
O, dzisiaj jest test?
Tak.
Mam nadzieję, że to dyktando.
Nie, klasówka z biologii. Z całego działu roślin.
Jak mam pamiętać o wszystkim naraz? Fotograf, klasówka, to niemożliwe!
Ale ty nie pamiętałeś o niczym.
Właśnie o tym mówię.
Jak można zapomnieć o klasówce? A!
Hej, przyjacielu, dziękuję za współczucie. O, nie myślałem, że aż tak się mną przejmie. Hej, Nancy!
Co jest?
Ten test, zupełnie o nim zapomniałem.
O czym ty w ogóle pamiętasz?
Nie zdam przez tą głupią biologię.
O, nie łam się. Przecież cię nie obleją przez jedną pałę.
Przez jedną pewnie by nie oblali.
Może nie będzie aż tak źle. Każdy wie coś na temat roślin. Nawet ty, Jessie.
Naprawdę?
Jasne. Przerabialiśmy ten dział przez kilka tygodni. Przypomnij sobie. Co pamiętasz z tych lekcji?
Eee, bla, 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 Jessie, obudź się. Bla, bla, bla. Przerwa!
O, chyba jednak tego nie zaliczysz.
O, o.
O! Chcesz czekoladkę?
Nie, jestem uczulony. Od jednego gryza puchnie mi język i dostaję wysypki.
Mm. Ojej, chyba jestem na coś uczulony.
Niedobrze, to może być niebezpieczne. Lepiej szybko idź do pielęgniarki. Niech zadzwoni do twojej mamy.
Dokąd idziesz?
Do gabinetu i do domu. Okropność, chyba opuszczę ten ważny test. <laughs> Woo!
Ale super koszula, co? Mama kupiła ją w Pretty City. To najlepszy sklep z ubraniami dla dziewczyn w okolicy. Aha, najlepszy.
Uff.
Freddy, nie wierzę własnym oczom.
Ja nie wiedziałem. Głupia koszulka. To przez ciotkę. Moja siostra dostała od niej ciężarówkę, a ja...
Nie mogę uwierzyć, że przyszedłeś tak późno. Zawsze jesteś na czas.
Późno? Świetnie. To znaczy... Przepraszam. Fiu.
O!
Muszę wreszcie urżnąć te nogi.
Aaaa!
O, chore maleństwo. No chodź.
O, e, mm. Mamy chyba atak alergii.
Szybko na stół.
Hej!
Migiem!
E,
To niebezpieczne. Och, nic nie mów, bo za chwilę możesz przestać oddychać. Leż spokojnie. Zaraz ci podam serię skutecznych zastrzyków.
co? Żadnych zastrzyków! Niech mama mnie zabierze stąd do domu!
Dobrze, ale wolałabym, żeby cię tu zastała żywego. Myślę, że sześć zastrzyków zapobiegnie śpiączce, bo już siedem zastrzyków może ją wywołać.
A, a, co? A!
Spokojnie, kochanie, będzie cię bolało tylko przez pół godziny.
A! Już mi lepiej, już dobrze. To chyba cud, jestem zdrowy. Do widzenia.
Dobrze, teraz proszę dwie osoby do tablicy.
<clears throat>
No to może... Mm, Poli?
Dziękuję, ale wolałabym to zrobić sama. Hmm, rozwiązanie napiszę różową kredą.
Ej, kowbojka, ale masz frędzle!
Zazdrościsz mi, co?
Kto jej pomoże? Freddy? Może spróbujesz?
Nie chcę przeszkadzać w lekcji, ale szukam odblaskowej kamizelki, którą ktoś pobrał z magazynu. O, tu jest! Zdejmij ją, synu, muszę ją oddać do pralni.
Freddy, nie słyszałeś? Pan cię prosi o kamizelkę.
A... Ale ona jest czysta. Tak świeżo pachnie.
Freddy, samochód już czeka.
Upiorę ją sam. Szkoła zaoszczędzi.
Daj mi tę kamizelkę. Dziękuję. Oddam ci ją jutro.
Jutro będzie za późno.
Cześć, bliźniaku!
No dobrze, wystarczy. Ciszej, proszę. Niepotrzebnie robicie zamieszanie. Co z tego, że Freddy i Polly mają takie same koszule? Moda się zmienia. Nie śmiejecie się, kiedy dziewczyna nosi spodnie, prawda?
Mm.
Ej, pani ma rację. To normalne. Jutro pewnie przyjdziesz w kiecce swojej siostry. <laughs>
A Winnie, widzę, że chcesz dziś za karę zostać po lekcjach.
Mm, e,
A, proszę pani, czy mogę pójść do łazienki?
Jessie, co ty tutaj robisz?
O, to, to był cud. Pielęgniarka mnie uzdrowiła. Nie mam nic na języku. Mm. I mogę nim nawet dotknąć nosa.
Doskonale. Tak, cieszymy się, że będziesz z nami na klasowym zdjęciu. I na klasówce z biologii.
O,
Proszę z panią doktor Fej. Mówi jej syn. Musicie ją zawołać. Nie obchodzi mnie, że właśnie operuję. Potrzebuję nowej koszuli. O.
Cześć, bliźniaku!
Mm.
co ja mam robić? Będę musiał napisać ten test.
Hej, mamy go pisać pod koniec dnia. Masz czas, żeby się nauczyć.
Tak, pewnie, że mogę. Przejrzę moje notatki.
<laughs> Może lepiej pożyczę od kogoś zeszyt. Hej, świetna koszula.
Dzięki. Kupiłam o numer za dużą, będę w niej dłużej chodzić.
Sprytnie! Łyżeczka też fajna.
To z Bombaju kosztowała pięć tysięcy rupii, czyli jakieś milion dolarów.
O, masz najlepszą kolekcję łyżeczek ze wszystkich moich znajomych.
<laughs>
To chyba fajnie mieć kolekcję łyżeczek, świetną koszulę i drugą średnią w klasie.
Drugą średnią?
No tak, jeszcze nikt nie pobił Frediego.
Jestem lepsza.
Akurat, nie wierzę ci.
Jak to nie? Popatrz sobie.
Dobra, jeśli chcesz. Części kwiatów to patrz diagram B. Patrz mapa cztery. Patrz tabela siedem A. Patrz obok dodatek. Podatek? Ja jeszcze nie płacę podatków.
Ty też masz taką koszulę?
Co, ty też masz?
Nie, ale moja siostra ma.
Mm.
Mnie się bardzo podoba.
Dobra, daruj sobie.
Nie, naprawdę. Bardzo chciałabym mieć taką samą.
Hmm.
Góra to wytwór z ziemi i skał wznosząca się wyżej niż wzgórze. Z reguły jest częścią łańcucha, ale może również występować samodzielnie.
Dziękuję, Polly.
Cześć, bliźniaku.
Liść, łodyga...
Jessie, teraz ty.
A?
Zacznij czytać rozdział o górach. Czekamy.
E, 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 e. Góry są wysokie, na niektórych leży śnieg. Niektóre są wysokie i ośnieżone, a nawet bardzo wysokie i...
Co ty czytasz?
Moją książkę! E, to chyba nowe wydanie.
O, wiesz, zaskoczyłeś mnie. Myślałam, że znowu bawisz się kosmicznym potworem, ale widzę, że uczysz się do klasówki.
<laughs> Tak, powtarzam to od tygodnia. A teraz chciałem się dowiedzieć czegoś więcej. Już wszystko wiem.
Martwisz się czymś?
Tak, testem z biologii. Nic nie umiem.
Wiesz, nie będę ci truć, że przed samą klasówką niczego się nie nauczysz. Uwaga, uczynna Penny nadchodzi.
<laughs> Dzięki!
Od czego by tu zacząć? Pierwsza zasada rozwiązywania testów to przeczytać wszystkie pytania i najpierw odpowiedzieć na najłatwiejsze.
O. Przejdźmy do zasady numer dwa.
Wiesz, układam sobie piosenki, żeby łatwiej zapamiętać. Tak, na przykład o częściach kwiatów.
Też lubię śpiewać.
Super! Pręcik, słupek, płatek, liść, kielich, dno kwiatowe, drugi liść. I razem!
Pręcik, słupek, płatek, liść, kielich, dno kwiatowe, drugi liść. Hej! Już złapałem! Posłuchaj, Wini. Pręcik, słupek, drugie dno, kwiatek, płatek, listek, zupełne dno. Nie, nie wiem nic.
Tak? Trzecia zasada mówi, jak nic nie wiesz, ściągaj!
Ściągaj! No jasne! Przecież obok mnie siedzi Freddy, on ma mózg. To tak jakby los mówił do mnie ściągaj. Dobrze, że nie siedzę koło ciebie.
No pewnie! Wiesz, może los ci mówi, żebyś ściągał, ale nie panna Graves. Złapie cię. Spróbuj tylko odwrócić głowę.
Mm. Nie widzę.
A zobacz teraz.
Nie, dalej nie widzę. Ani trochę. Czekaj, stój! Teraz widzę doskonale. O.
<laughs> Dobra, wystarczy, żeby Freddy usiadł przed tobą i masz piątkę. Cześć, Polly. Znaczy Freddy. Zawsze mi się mylicie. <laughs> Dobre. <laughs>
Nie pozwól mu na to.
Jakoś wytrzymam. W końcu wyjdę stąd za parę godzin.
Już zapomniałeś, dlaczego masz na sobie tę beznadziejną koszulę? Dziś przyjdzie fotograf, pamiętasz?
No tak. Moje prawnuki zobaczą na zdjęciu, że mam taką samą koszulę jak Polly. Chyba podrę to zdjęcie.
Brawo! Każdy z nas będzie taki miał.
A więc co mam robić?
Hmm. O! Odetnij Poli głowę i przyłóż do siebie. Albo rozlej coś na kliszę. Powiedz fotografowi, że był pożar.
Co?
Nie wymyślę nic lepszego.
Po klasówce będziecie mieć chwilę, żeby się przygotować do wspólnego zdjęcia.
Nie martw się, ty już nie musisz.
O, dlaczego tylko dziesięć dodatkowych pytań?
Dobrze, teraz wszyscy się podpiszcie i do dzieła.
Czy mamy też wpisać datę?
Nie, niekoniecznie.
Hmm.
Przecież wszyscy wiedzą coś o roślinach.
Najpierw odpowiedz na najłatwiejsze pytania.
Żeby doszło do zapylenia, potrzebny jest A. Pręcik, B. Słupek, C. Pyłek, D. Wszystkie trzy. Hmm. To niemożliwe, żeby chodziło o wszystkie. A z drugiej strony to pierwsze pytanie, więc pewnie i pierwsza odpowiedź. Numer jeden, A. Jeden. Na pewno A. Chociaż to może być podstęp. Pewnie właśnie tak chcą mnie zmylić. Chyba że to nie jest podstęp. Hmm. Hmm. Prawda czy fałsz? Napiszę wszędzie prawda. Któreś musi być prawdziwe. Nie, na pewno nie wszystkie. Lepiej napiszę fałsz. Nie, też będzie niedobrze. Niech pani zgaduje, co miałem na myśli. Nazwij części kwiatów. To akurat wiem. Pręcik, płatek, liść. A to? Nie mam pojęcia. Mhm. Część górna, część środkowa, część dolna i jeszcze jedna górna i znów górna. Hej, jestem genialny! O, uzupełnij zdania? Już po mnie.
Czy chłopiec na końcu może stanąć prosto, inaczej nie będzie cię widać? O, teraz dużo lepiej. Widać twoją kowbojską koszulę. Musi być bardzo modna, bo twoja koleżanka też ma taką samą. Bardzo dobrze. Wszystko gotowe.
A jedną chwileczkę. Nie jestem pewna, czy wszyscy stoją jak trzeba. Czy mogę...
Oczywiście, proszę bardzo.
Dziękuję. Może by tak. Freddy, zamień się miejscami z Jordan,
O, z tyłu dobrze się czuję.
a Polly zamieni się z Gabrielą.
Ale super! Teraz wszyscy zapamiętają bliźniaki na zawsze.
Tak, bardzo dobrze. Jeszcze numer klasy.
O, pała? Dostałem pałę z testu. Piszę to pani do dziennika.
Piszę. Co to się stało? Nie próbowałeś rozwiązać zadań z ostatniej strony? Zwykle, kiedy nie wiesz, co napisać, rysujesz logo kosmicznych potworów.
Tak, ale tego dnia czułem się naprawdę kiepsko.
O, teraz wszystko rozumiem. Ten atak alergii, który dopadł cię rano, pewnie dalej cię trzymał.
Nie, ja tylko... O, o tak! Byłem okropnie chory. W głowie mi się kręciło, język mi spuchł, dostałem wysypki, bolał mnie brzuch i wszystko mi podchodziło pod gardło.
Dobrze, dobrze, już wystarczy.
A.
Niemożliwe, będziesz się poprawiać. Pani pozwoliła ci pisać test jeszcze raz?
Hej, <laughs> przecież dostałem potwornego ataku alergii. Teraz mam całe popołudnie i noc, żeby się uczyć, uczyć i uczyć. Zobaczysz, wykuję wszystko na blachę. Hmm?
Do zobaczenia jutro, ja też będę pisać test.
Ty też go oblałaś?
Jasne, że nie. Po prostu lubię testy.
Hmm.
Życzę ci powodzenia.
Nie trzeba. Mam nadzieję, że pani wie, jak się pisze wspaniale, bo będzie musiała to słowo napisać dzisiaj na moim teście.
Naprawdę się uczyłeś, he?
Jasne! Znam wszystkie odpowiedzi z wczorajszego testu. Nauczyłem się ich dokładnie na pamięć. B, D, A, A, C, B. Prawda, fałsz, fałsz, prawda. Pręcik, słupek, dno kwiatowe. Proszę mi dać ten test. Przekona się pani. Dziś już wszystko umiem.
Bardzo się cieszę. W takim razie usiądź w ławce, wyjmij kilka kartek papieru i długopis.
Jak to papier? Po co?
Dziś napiszę ci notatkę o rozmnażaniu roślin.